Mili Państwo, jesteśmy po meczu Sarmacja Będzin, Warta Zawiercie. Wynik meczu, jak wszyscy widzieli, słyszeli, 1-1. No 1-1, bo proszę Państwa, chyba jesteśmy my na piątej pozycji, Warta na szóstej. Także nic nie drgnęło, wszystko pozostało, nie wiemy, jak tam inne mecze. Natomiast proszę Państwa, no mam przyjemność dzisiaj przedstawić no, zawodnika, trochę taką ikonę Warty Zawiercie, nie tylko Warty Zawiercie. Proszę się przedstawić.
Dzień dobry, Bartosz Zachara, bardzo mi miło.
Widzicie, mili Państwo, Bartosz Zachara, no miał być na meczu, ale co, z jakich przyczyn, że byliśmy na trybunach?
A byłem troszkę niegrzeczny, <laughs> ale już od następnej kolejki wracam, także już będę zarządzał drużyną z ławki rezerwowych.
Panie Bartoszu, troszkę tak powiedzieć, przybliżyć nam po prostu pana jakby historię. O, kibicom, tak jest.
Moją historię?
Tak.
<laughs> Oj, no moja przygoda z piłką opiera się głównie na poziomie czwartej ligi, prawda? Reprezentowałem barwy Żarek, Myszkowa, Warty, Pilicy Koniecpol i tak naprawdę gdzieś tutaj na tym poziomie całe życie spędziłem, także fajna przygoda.
A można tak coś powiedzieć, bo no ostatnio było w tym Myszkowie. Co to się tam porobiło?
W Myszkowie? Ciężko mi powiedzieć, nie jestem gdzieś wprowadzony w jakieś te tajniki, co tam się tak naprawdę wydarzyło. Na pewno szkoda, szkoda, bo drużyna z bogatą historią, z super grupą kibicowską, gdzie fajne oprawy na tym meczu, fajna atmosfera. Takie drużyny powinny grać zdecydowanie w wyższych ligach.
No, bo teraz grają gdzie? W A-klasie, w B-klasie?
Tak, to jest teraz A-klasa częstochowska.
No rozumiem, że następny mecz to macie u siebie. A z kim?
Tak, następny mecz u siebie zagramy z Górnikiem Wojkowice.
Tak jest. No to co? Życzyć powodzenia, wszystkiego najlepszego. Dziękuję.
Dziękuję ślicznie, wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.